Ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych losowo wybieramy jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że otrzymamy liczbę podzielną przez osiem lub liczbę podzielną przez dwanaście. Dobrze. Zbiór liczb naturalnych dwucyfrowych. O co tutaj chodzi? Chodzi o liczby począwszy od dziesięciu, jedenaście, dwanaście i tak dalej, i tak dalej, aż do dziewięćdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu dziewięciu na końcu. Ile mamy takich liczb? No, pewnie co niektórzy powiedzą osiemdziesiąt dziewięć. Otóż nie, takich liczb mamy dziewięćdziesiąt. I to jest nasza omega, to jest nasza omega, czyli moc omega, moc omegi, czyli liczebność całej przestrzeni to jest dziewięćdziesiąt elementów. Dlaczego dziewięćdziesiąt elementów, a nie osiemdziesiąt dziewięć? Przecież ktoś powie, dziewięćdziesiąt dziewięć odjąć dziesięć daje nam osiemdziesiąt dziewięć. Otóż nie, zobaczmy, dziesiątka jest pierwszym wyrazem, elementem. Jedenastka jest już drugim elementem, dwunastka jest już trzecim elementem, czyli jest o jeden więcej niż nam się wydaje. Łatwo to udowodnić w ten sposób. Zobaczmy, tworzymy liczbę dwucyfrową. Na pierwszym miejscu możemy postawić cokolwiek, byle nie zero, czyli może być jedynka, dwójka i tak dalej aż do dziewięciu. A na drugim miejscu możemy postawić cokolwiek, od zera do dziewięciu. Od zera do dziewięciu mamy dziesięć możliwości, a od jednego do dziewięciu mamy dziewięć możliwości. Tutaj następuje reguła mnożenia, dziewięć razy dziesięć to jest dziewięćdziesiąt. Dobrze, mamy omegę, czyli dziewięćdziesiąt elementów. Teraz musimy policzyć zdarzenie sprzyjające A, polegające na tym, że otrzymamy liczbę podzielną przez osiem lub liczbę podzielną przez dwanaście. W takim zadaniu na poziomie podstawowym możemy to po prostu wypisać. Możemy wypisać osobno liczby podzielne przez osiem i możemy wypisać liczby podzielne przez dwanaście. Myślę, że to będzie w tym wypadku chyba najszybsza metoda. Dobra, podzielne przez osiem. Najmniejsza dwucyfrowa podzielna przez osiem to jest szesnaście, później dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć. Obok wypiszmy sobie liczby podzielne przez dwanaście. Przez dwanaście na pewno dzieli się dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć. Zobaczcie, ponieważ licząc te elementy lub te elementy, elementy nie mogą się powtarzać, to wykreślmy elementy z drugiej kolumny, te co się powtarzają. Zobaczcie, dwudziestka czwórka się powtarza, to na niebiesko sobie wykreślimy. Co dalej się powtarza? trzydzieści sześć nam się nie powtórzyło, czterdzieści osiem nam się powtarza, sześćdziesiąt się nie powtarza, ale siedemdziesiąt dwa, czyli co drugie elementy się powtarzają, co drugi element się powtarza, dziewięćdziesiąt sześć też wykreślamy. Zobaczmy zatem, ile mamy elementów sprzyjających. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście elementów sprzyjających, czyli elementów tych, tych, które pasują do wymagań zadania.
a wszystkich elementów jest dziewięćdziesiąt, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest piętnaście dziewięćdziesiątych, gdyż wzór na prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest moc A przez moc omegi. piętnaście dziewięćdziesiątych to jest jedna szósta.